Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No nie dają człowiekowi spokoju. Ledwo co spowiedzi, teraz pauza przed kolejną rundą spowiedzi w dekanacie, a oto news dotyczący spowiedzi. Do parlamentu trafiła petycja, która ma uniemożliwić spowiedź świętą osób niepełnoletnich. Zresztą skomentowałem to już w odpowiedni sposób na portalu X. Chętnie pójdę do więzienia, jeśli weszłoby prawo zakazujące sakramentu pokuty dla osób poniżej 18 roku życia. Tylko i wyłącznie Kościół może mi zakazać spowiadania niepełnoletnich. Nigdy nikogo nie zmuszam do spowiedzi. Każdy, kto o nią prosi, otrzymuje sakrament. I to jest moje ostateczne zdanie. Co prawda uważam, że to jest kolejna informacja, która ma wywołać emocjonalną burzę, albowiem prawo międzynarodowe, które pozwala na swobodę uczynków związanych z religią, jaką się wyznaje, uniemożliwia wprowadzanie takiego prawa. No ja bym zadał pytanie, idąc za ciosem, a czy w podobny sposób podejdziecie do innych religii, choćby monoteistycznych, gdzie jest w pozostałej drugiej i trzeciej religii, czyli i w judaizmie, i w islamie, obrzęd zwany obrzezaniem. No to idźcie za ciosem, ale nie ten antyklerykalizm aż wychodzi nawet z uszu i powoduje zanieczyszczenie intelektu. Nieważne, że tę petycję podpisało kilkanaście tysięcy osób. To jest także sprzeczne choćby z regulacjami konkordatowymi, ale nawet konkordat nie jest potrzebny, żeby po prostu śmiać się im w twarz. To jest kolejna burza emocjonalna, zamiast zajmować się w Polsce poważnymi tematami, które powodują rozwój gospodarczy, ekonomiczny. My musimy myśleć o tym, jak się mamy rozwijać. Nie, to kolejne emocjonalne wrzutki, szczególnie kiedy dotyczą Kościoła katolickiego i przed świętami. Ale kim jest autor petycji skierowanej do parlamentu? Ja powiem szczerze, nie mogę zacytować tego, co jest jego dokonaniem, bo YouTube w ogóle by mi tego filmiku nie wrzucił. Więc tylko w skrócie mogę powiedzieć, że w ramach akcji w 2014 roku na kanale YouTube'owym pan Betlejewski, bo o nim mowa, zamieścił niespełna dwuminutowe nagranie, w którym dokonuje niewłaściwego czynu sam ze sobą. Doznaje tego na klatce schodowej, na której straciła życie Anna Politkowska.
Ale taka powszechna demoralizacja najmłodszych jest możliwa, no nie? Tylko nie wolno spowiadać tych, którzy nie są pełnoletni, ale mają poczucie winy i w relacji z Panem Bogiem chcą uporządkować swoją więź, nie tylko z Nim, ale i z bliźnimi. Ale pozwalać dzieciom na wkładanie im ideologii takiej nowoczesnej, sprzecznej z prawami natury i rozumu, to jest rzecz, którą się dzisiaj wpycha. No więc zresztą wszyscy mądrze widzą, co się dzieje. No nie wiem, a głupim to się nie wytłumaczy. Niech Pan Bóg was błogosławi, Ojciec i Syn i Duch Święty. Jedziemy dalej.